Vlog.
O mój Boże, czy jestem na vlogu wreszcie?
My jedziemy w tym roku również do... Ale Max!
A nie można. To jeszcze raz.
Jezu, jaki wieśniak!
No.
Nie można. I alkoholu też nie można. Nie no, możesz w sumie burzyć, tylko... O, Olga, hej, przywitaj się z vlogiem.
Hejka, nagrywamy vlog.
Cześć.
Mamy Olgę, mamy Maxa, mamy Tusiunię.
Cześć.
Mamy mnie, a tam są starzy. No i nie da się przybliżyć. I oni ustalają. My w tym roku jedziemy do Gołdapi też. Mamy nowych uczestników wycieczki, których nie było w zeszłym roku. A by, byli zaproszeni.
Hejka.
Nie, nie byli. <laughs> Max nie był zaproszony.
Ja byłam.
Olga była zaproszona i była w postaci ślimaka, a Maxa nikt nie lubił rok temu.
Ja nie byłem.
Z ważnych rzeczy jeszcze ja mam naszyjnik z rekinem. Czy każdy widzi?
Mój ulubiony kolor to oczywiście fioletowy. Jesteśmy w Kowalach Oleckich.
Dzień dobry, Polsko. Całe jest nasze.
O, ale pasuje! Pasuje, żeby tutaj łowcy przyjechali. No oni do takich miast przyjeżdżają. Jesteśmy w Kamionku, powiat
Szko, szko, szko.
Jesteśmy w Kamionku.
gołdapski. Gołdapski, Maćku, tak? Gołdapski.
To jest kamionek, ale to jest ten przy, ten, przy stadionie, tak?
Tak.
Kamionek.
Szufla.
Daj, gramy w piłkę. No, dawaj to wyklepiamy, Piotrusiu.
Dzisiaj Andrzej. Dzisiaj Andrzej pokonuje takiego oto przeciwnika.
No i Piotrek chyba się lekko zderzyłeś, co?
Wino półsłodkie, medium sweet Le Carillon.
Dawaj to wyklepiamy.
Andrzeju.
Jak to się w ogóle stało, co to było?
No jakaś stróżka parkingowa,
Andrzeju.
Co?
mi się wydaje.
Proszę zapozować ze swoim winem. Proszę opowiedzieć o nim historię.
Weź otwórz i wyzeruj teraz.
Że jak się w, restaur...
Czekaj, czekaj, będzie przed, w trakcie i po.
w restauracji się robi tak, najpierw to otwieram, nie, nie, najpierw pokazuję i czy to jest to wino, potem otwieram, tak, no, na, nalewam
Tulipana robisz. Ogłaszasz klienta.
Dzisiaj Andrzej pokonuje przeciwnika.
tobie, czy chce pan, nie, chce pan spróbować, nalewam tobie, ty próbujesz i wtedy jeżeli pytam się, czy dobre, i potem nalewam po kolei wszystkim, a tobie jako ostatniemu.
Najpierw dajemy frapsy. O!
Robi wrażenie. To prawdziwy sto siedemdziesięciopięciocentylitrowy potwór.
Tak. Win the...
Andrzej, za ile usiądziesz na tą butlę?
Wow! Ojej.
Szkoda, że Andrzej nie dostał tę głowę.
Bardzo śmieszne.
Uuuu!
Wow!
Proszę. O! Brawo!
Uuuu!
Ale...
Widzowie,
To jakby się tam zżygał.
Ja pierdolę.
Ciekawe, czy się zżygał.
Mm.
Marcelina i Piotrek to są jacyś dramatyczni. Oni naprawdę śpią dzisiaj poza domem, bo
Oni są dosyć psychiczni.
w ogóle jakby Jakaś ćma mi uderzyła w głowę, ale to nic. Mogę ja?
Wiatr, ej, sorry.
Mogę ja teraz?
Nie, masz.
Ej.
Masz.
Dzięki.
Nie.
Śmiało, śmiało, bierz bucha, to jest mój ulubiony smak.
E, tak łaskocza w płuca. Fajne, ogrzewa, ogrzewa.
A to jest mój ulubiony smak.
To jest, to nie jest ice, tylko warm.
Prawda? Tak, to jest tak.
Fire.
Fajne.
Fire.
Fire.
Fireball. Tu, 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 tu.
Fireball.
Tu, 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 tu. Dobra.
Idę po głośnik i mój telefon.
Halo. Towarzystwo, towarzystwo wstało.
Dzień dobry.
Trochę są zgonami. Jedziemy do sklepu kupić na dziś obiad i na jutro obiad, bo jest niedziela. Alkohol. Marcelina umarła. Um, ale nawet nie mocarz ją pokonał, więc, um, więc tak. Ale Piotrek też umarł, więc po prostu fantastycznie.
Ale my żyjemy.
No, ale my żyjemy. Generalnie tylko oni jakby nie umiem. Aha, bo to jest tak głupie.
Um.
Tutaj są ludzie.
Były po dwa pięćdziesiąt, jest ich sześć, więc piętnaście złotych.
Gotowość.
Bo cię wybuczymy! Jak Polaków po meczu. Ej, którymi jesteśmy?
Barcelona!
Jasnym.
A,
Ej, macie
Jakby ci Piotrek wysłał, to bym się zgodziła, bo z Piotrka się
To Piotrka?
Słuchaj, przed domem tam było trochę porąbane, ale dobra.
posłucham. Przed moim ogrodem rozwijają się.
Hej, hej widzowie, zrobiliśmy, przygotowaliśmy ziemniaki.
Hejka. Kurwa, wiem!
Czemu wy macie flagi?
Szkolenie z żonglowania.
Ja umiem.
Teraz ja.
Prawie.
Dobra, naucz mnie lepiej. A kuku. Dzień dobry. Która jesteśmy?
Jesteśmy w Gołdapi. Hej, hej, jesteśmy w Gołdapi.
Okej. Okay. Zaparkowaliśmy klasycznie na dwójce. Odbiliśmy się od krawężnika. Sam, samochód stoi krzywo, ale kto by tam patrzył.
Śmieci wyrzuciliśmy. Ale parking był taki krzywy.
Ale <laughs> a, ten samochód stoi prosto. Okej, a teraz zmierzamy w stronę yy, loda.
Słońca.
To tyle. Tutaj już byli kiedyś widzowie z nami, ale mamy nowych gości, którzy nie byli nigdy tutaj.
Mhm.
Widzę.
Andrzej i Max, proszę powiedzcie. E, dzień dobry Polsko. E, <laughs> no, jak wam się podoba?
Jest, jest, good, good.
No.
Przepiękne miasto, przepiękni ludzie.
No.
Tak. Myślę, że lepiej tego nie dało się ująć.
Nie dało się w ogóle lepiej zbudować, prawda? Ogólnie. <laughs> Czyli nie ma, nie istnieją.
Nie ma naszego domku.
Nie ma. A nie, sorry, żartowałam, tu są.
O, jest plan.
A właśnie, ty musisz powiedzieć o swoich planach.
Marceliny uprawnienia nurka będą wykorzystywane. Ogólnie trzeba będzie przekroczyć granicę.
Na dwójce.
Na dwójce istotne.
Na dwójce, bo to jest bieg transgraniczny. Także będzie sześć osób, więc na pewno nie dadzą rady się skupić na wszystkich naraz.
Marcelina zaatakuje drogą podwodną.
Robimy tak. Tak.
Andrzej z kolei przebierze się za kaczkę i zaatakuje drogą nadwodną.
E, ja myślę, że jeszcze Piotrek i Max będą drogą pieszą, a my z Marceliną na dwójce samochodem.
A my, a mięso armatnie.
A Maciek drogą powietrzną.
Ale macie outfity, wojsko polskie.
To jest wszystkich
A no tak, to ja sama na dwójce.
Wojsko.
Przygotowani jesteśmy do akcji.
Oni też nie są w stanie utrzymać jednocześnie i jeziora, i
Macie jeszcze ma czapkę
W
powietrza, i...
Spaniola.
ogóle lasu i drogi.
I śpiewa hymn Rosji, więc generalnie...
Generalnie troszkę jest wielonarodowy.
Intercontinental Bayer.
Jak nie? Ty masz jego flagę, ja mówię, że flagę.
Monakijski żołnierz, patrzcie.
Wojsko monakijskie.
Teraz Monako kolaboruje z Polską.
Sojusz podpisany.
Kolabo drogi.
Wojsko monakijskie. Wojsko polskie.
Serio, oni mają takie mega ładne mundury ci żołnierze monakijscy.
To ja mam ładniejszą flagę niż ty. To więcej widać spędziłeś na wojnie. W terenie.
No to właśnie jest tak, że im brzydsza, tym bardziej taka, wiesz, wartościowa.
Dawaj Andrzeja tak za dwie nogi i do jeziora.
Poczekaj, pokażę ci.
No to podłożymy jakiś karton zaraz.
Co się dzieje, Max? Ty się dzisiaj myłeś?
Ej, dzisiaj się nawet umyłem, serio! Mamo!
Ja się nie umyłam.
A, to dlatego tyle much.
Aha, to wszystko jasne. Albo mam Tosi nieumyty ten, to dlatego, zabieraj to!
Nie chcę tego.
Doniczka pierdolona. Ja myślę, że na tej linii właśnie widzę chleb.
Mięsnej pałki?
Skąd masz takie?
Z dupy.
No, no, gdzieś tu.
Andrzej jak zwykle z pomocną odpowiedzią.
Zobaczymy.
Tak, generalnie nasze ciasto się pieni i pochłania wszystko, co się do niego wrzuci.
To jest nasze ciasto.
Zaraz zademonstrujemy na przykładzie żółtka. Czekajcie, tylko hops. Zjadło!
A Andrzej pomaga?
Ja jem surowy makaron.
Tak.
Andrzej chce się posrać. A i uwaga, mamy gofry, który pachnie jak popcorn.
Teraz powiedz.
To jest smakuje trochę popcornem. Takim, znaczy trochę też jajkiem. Ale jest lepiej.
No taki omlet, kurde, omlet z gofrownicy.
No.
To Piotrek dał dziewięć jajek, nie ja.
Były dwa malutkie.
A ile miał być jajek?
Osiem.
Kurde, Piotrek wszystko zjadł.
Kamionka, Kamionki powiat Gołdapski? Gołdapski, Maćku? Gołdapski. E, Maciek ma dwadzieścia lat, a wy oglądacie transmisję na żywo Fundacji E C P U Polska, Łowcy Pedofilii. Maćku, powiedz mi, czy używasz komunikatorów internetowych? Mm, mm, tak. A z kim ty na tych komunikatorach piszesz, Maćku?
Nie mogę.
Różnie. Z dziewczynami, z chłopakami. A ile te dziewczyny mają lat, Maćku?
Różnie. dwanaście, dwadzieścia, trzydzieści. Dobrze, Maćku, te dwadzieścia, trzydzieści to mnie nie interesują. Ja jestem zainteresowany, o czym piszesz z tymi dziewczynami, które mają dwanaście lat. Hmm, ogólnie. O życiu, o co tam w szkole. Wiesz, Maćku, bo sam fakt pisania z dziewczynkami nie jest jeszcze nielegalny. Jest etycznie naganny, co prawda, i normalni ludzie tak nie robią, ale nie jest to nielegalne. Natomiast mnie zastanawia tematyka, o której piszesz z tymi dziewczynkami. Powiedz mi, Maćku, czy to jest twój komunikator? Hmm? Hmm? Tak. Dobrze, Maćku. I powiedz mi, czy uważasz się za kompetentną osobę w dziedzinie edukacji seksualnej? Hmm? Nie pamiętam. Oj, Maćku, to ja ci przypomnę. Przeczytam ci coś. Hej. Pamiętasz już coś, Maćku? Mm? Mm, tak, ale to dla żartów było. Dobrze, Maćku. Powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo zastanawia mnie twoja fascynacja stopami. Maćku, przeczytam ci coś. Wyślij proszę stopy, tylko gołe albo w tych różowych skarpeteczkach. Czy to ty napisałeś?
Ja dostałam taką wiadomość od Maćka.
Hmm? Ale ja nie wie, ja, ja nie chciałem. Nie, to dla żartów było. Maćku, widzę, że z ciebie jest taki dowcipnik. Ale ciekaw jestem, czy zdajesz sobie sprawę, jakie możesz ponieść konsekwencje za takie teksty. Bo tak jak wspomniałem, samo pisanie nie jest jeszcze nielegalne, jest tylko etycznie naganne. Nielegalne są natomiast te teksty o stopach, majteczkach. Ja nie wiem. Ja nie wiem. Maćku, to ja ci coś przeczytam. Artykuł dwieście kodeksu karnego. Mówi ci to coś? Hmm? Hmm. Mówi ci to, Maćku, ponieważ już dostałeś rok temu wyrok z tego artykułu. Maćku, ile wtedy dostałeś? Trzy lata w zawieszeniu? Hmm. Rok w zawieszeniu. Oj, Maćku, mam nadzieję, że tym razem nie będą dla ciebie tak łaskawi, ponieważ popełniasz przestępstwo w warunkach rzeczywistych. W związku, iż istnieje wobec ciebie poważne podejrzenie popełnienia przestępstwa z artykułu dwieście kodeksu karnego, zmuszeni byliśmy powiadomić komisariat Policji Powiatowej w Gołdapi. I zostajesz przez ten komisariat zatrzymany właśnie w tym momencie.
Czy to jest
E, C B U.
No film powinien polecić.
to? Jest to?
A może nie.
Nie jest to.
Ej, ty tak z pamięci recytujesz cały odcinek.
Ja byłem, ciek- ja byłem ciekawy, że ty zaczniesz zatrzymywać sam siebie za chwilę.
Pozdrawiam, bardzo świetnie się bawiłam. Przejęłam się. Na szczęście to były żarty.
To żartował, ten żartował. Ja takie wspomnienia mam.
No, co prawda ja dostałam taką wiadomość od Maćka.
Ale ja mam trzynaście lat.
Marcelina, pan policjant w Zakopanem nie chciał ci wierzyć, że masz osiemnaście.
To też nie, też nie jest to.
Dzięki, Andrzej. Ej, a pokaż moje stopy.
Nie ma czegoś takiego.
Maciek!
To jest na Spotify? Na YouTubie też.
No chuj nie, na YouTubie.
Na YouTubie też nie ma.
Koniec. Kanapka. Z pysznym dżemem od Maćka.
Mogę ci puścić hymn Szarych Szeregów, jak chcesz.
A śniło ci kiedyś, że jesteś na przykład... A wolałbyś być po której stronie kamery?
Powiem tak, od pół roku próbuję się dostać do tego programu i jeszcze mi się nie udało. Najbliżej zgłoszenia do E C P U był Grzegorz Czarnocki. Zabrali mu kiedyś komputer policjanci za pisanie z pedofilami.
Tak, było coś takiego, że...
Na rok wywieźli mu komputer z domu, bo pisał z pedofilami na gadu gadu.
Ej, to by było na tyle na ten moment.
Dobra, zawijamy na koniec odcinka.
Czekajcie na więcej. Pa!
Dobra.